Dziś chciałbym podzielić się z wami trzecim z pięciu wskazań buddyjskich. To, o czym dzisiaj będzie mowa, to zobowiązanie się do przestrzegania nakazu, powstrzymywania się od złego zmysłowego prowadzenia się. Zmysły są jak bramy do naszego umysłu. To, co widzimy, słyszymy, dotykamy, wpływa na naszą percepcję świata. Zanim zareagujemy, zastanówmy się, czy to, co wpada przez te bramy, przynosi nam spokój, czy też chaos. Trzecie wskazanie buddyjskie skupia się na powściąganiu się od działań, które przynoszą krzywdę, zarówno nam, jak i innym. To nie tylko zobowiązanie do kontrolowania fizycznych popędów, ale także do zrozumienia, jak nasze wybory wpływają na nasze życie i relacje. Człowiek naturalnie pragnie przyjemności, a w szczególności przyjemności zmysłowych. Wskazanie to jednak skłania nas do zastanowienia się, czy nasze działania przynoszą autentyczną radość, czy też krzywdę. To nie oznacza rezygnacji z przyjemności, ale świadomego i etycznego podejścia do nich. Warto zastanowić się, czy większe szczęście jest warte poświęcenia mniejszego, czyli czy nasze działania przynoszą trwałe i głębokie doznania szczęścia.